Alimenty płaci się tak długo, jak dziecko się uczy. Bzdura. Alimenty płaci się, dopóki dziecko nie będzie miało osiemnastu lat. Bzdura. Alimenty płaci się, dopóki dziecko nie będzie miało dwudziestu sześciu lat, jeśli dziecko studiuje. To też bzdura. Jako że wokół alimentów narosło wiele mitów, uznałem, że czas to wyczerpująco omówić. Genezę tych błędnych informacji omawiam na końcu, dlatego zachęcam do obejrzenia całości. Zaczynając od podstaw. Obowiązek alimentacyjny wynika z artykułu sto trzydziestego trzeciego K R O, który wprost określa, że rodzice obowiązani są do świadczeń alimentacyjnych względem dziecka, które nie jest jeszcze w stanie utrzymać się samodzielnie. Oznacza to, że nie ma żadnej sztywnej granicy wieku, taka jak osiemnaście czy dwadzieścia sześć lat. Jedno dziecko może być w stanie utrzymywać się samodzielnie w wieku osiemnastu lat, bo dostało spadek, wygrało na loterii albo rozkręciło jakiś biznes. Drugie dziecko zaś może wymagać wsparcia finansowego do dwudziestego siódmego czy ósmego roku życia, a trzecie, niepełnosprawne, może wymagać takiej pomocy nawet do końca życia. Kluczowe jest to, czy dziecko podejmuje starania, aby być w stanie samodzielnie się utrzymywać, czy też nie. W praktyce takie starania to najczęściej studia. Nie oznacza to jednak, że tak długo jak dziecko studiuje, tak długo należą mu się alimenty. Jeśli ktoś na przykład oblewa rok albo zmienia co chwilę kierunek studiów, to może być potraktowany jako brak należytych starań i może to skutkować uchyleniem obowiązku alimentacyjnego. Przykładowo w uzasadnieniu wyroku Sądu Rejonowego w Dzierżoniowie można odnaleźć następujący fragment. Pozwany poprzez swoje zmienne decyzje edukacyjne i brak konsekwencji bez uzasadnionych powodów wielokrotnie przerywał naukę. Powyższa postawa pozwanego wskazuje, że ewidentnie przedłuża on swoją edukację, co nie może w ocenie sądu obciążać powoda. Nie umknęło uwadze sądu, że pozwany mimo upływu siedmiu lat od zakończenia nauki w gimnazjum nie zdobył żadnego zawodu, co jednak nie przeszkadzało mu w tym, aby zaistnieć na rynku pracy. Pracował jako kierowca, obecnie pracuje jako monter. Sam fakt studiowania nie oznacza jednak, że alimenty należą się zawsze w pełnej wysokości. Przykładowo osoba studiująca zaocznie może spokojnie pracować i jeśli nie w całości, to chociaż w jakimś stopniu samodzielnie zapewniać sobie środki na utrzymanie. Wtedy wysokość alimentów może zostać na przykład obniżona. Często, ale nie zawsze, moment ukończenia studiów jest momentem, gdy pozew o uchylenie obowiązku alimentacyjnego staje się zasadny. Przykładowo Sąd Rejonowy dla Wrocławia Krzyków oddalił powództwo o uchylenie obowiązku alimentacyjnego, wskazując, że pozwana, aplikantka adwokacka, pracując na pół etatu oraz realizując obowiązki związane z aplikacją, nie jest w stanie podjąć dodatkowego zatrudnienia i alimenty nadal są jej należne. A teraz przejdźmy do wyjaśnienia genezy tej mitologii o wieku czy nauce. Źródłem tych błędnych informacji są zasady obowiązujące przy wypłacaniu alimentów z funduszu alimentacyjnego. Faktycznie, jeśli alimenty są wypłacane przez fundusz, to tutaj granicą jest osiemnaście lat, chyba że dziecko studiuje, wtedy dwadzieścia pięć lat. Natomiast jeśli dziecko ma orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności, wtedy nie ma granicy wieku. Rzecz jednak w tym, że zasady dotyczące alimentów z funduszu dotyczą tylko wypłacania alimentów z funduszu. To, że dziecko osiągnie określony wiek, nie oznacza, że obowiązek alimentacyjny magicznie przestaje istnieć. To oznacza jedynie, że od tego momentu alimentów nie wypłaca fundusz.